Cześć, witam w Lecie z Kartonem. I to jest Franek. Franek, zrób coś śmiesznego.
Panika.
<laughs> Dzięki. Widzicie to? Widzicie, co mam na nosie? Moje okulary. Jest dziś środa wieczór i dopiero teraz odebrałem swoje okulary. Znaczy, dopiero teraz były gotowe. Przyszedłem zapytać do optyka, czy coś się ruszyło w sprawie moich okularów, coś. Nie spodziewałem się, że pójdę, zapytam i dziesięć minut poczekam i będę miał. No i mam. I to jest niesamowite. I teraz widzę wszystko. Siema, dawno mnie nie było strasznie, a było kilka powodów. Po pierwsze, nie miałem okularów swoich, te stare mnie bardzo, bardzo wkurzały. Teraz mam już je i jest fajnie. W ogóle pokażę wam to, to tutaj. To jest w dużej mierze powód, dlaczego mnie nie było tyle. Moje pęknięte okulary. Teraz mam i te pęknięte, i ten wymieniony front. Wow, zapłaciłem osiemdziesiąt złotych, więc nie tak źle. No i w ogóle ostatnio jakoś nie czułem się na siłach, żeby nagrywać. Potrzebowałem takiego dystansu. Wczoraj cały dzień miałem zatkane ucho, nie miałem chęci. Wszystkie niefajne rzeczy. W ogóle jeszcze wam nie pokazywałem. Mam fidget spinnera. Wow, wow. <laughs> Ja wiem, że już moda minęła na fidget spinnery, ale... A to nadal jest dla mnie fajne. Super jazda. Wow, wow. <laughs> Dobra, słuchajcie. To trochę sobie myślałem ostatnio nad kanałem i Lato z Kartonem może go trochę nie będzie, bo myślałem sobie nad innym programem. Myślałem, żeby zrobić taki program, w którym będę opowiadać o popularnych trendach, który będzie taki, wiecie, na topie, coś, wszystko co się dzieje aktualnie, co jest trendy w internecie, co jest modne na świecie. I myślę, że to będzie fajne, dynamiczne, więcej będzie się działo niż w Lecie z Kartonem, bo to nie będą vlogi, tylko to będzie taki, wiecie, program cały, fajnie. No i myślałem sobie nad tym i myślę, że to jest dobry krok, w którym mógłby pójść ten kanał. I jeszcze teraz tak, w ogóle nagrywam ten film, żeby wam powiedzieć, że znowu trochę kilka dni nie będzie filmów, bo chcę nagrać łapacza trolli. No, także świetny film, Karolu, świetny film. Na początku tego filmu mogliście widzieć kilka innych rzeczy różnych. Tajskie lody na przykład, to, że odzyskałem okulary i fajne przywitanie Franka. No, a teraz to ja myślę, że trzeba by, to chyba zrobię zdjęcia z Insta i to będzie taki mega, mega króciutki film, bo chcę to dzisiaj dodać i zacząć się za pracę nad nowym programem. Znaczy najpierw pojawi się jakiś łapacz.
Także, także spodziewajcie się łapacza. Ja wiem, że to jest trochę takie, że zawiodłem was, że nie będzie tych lat z kartonem. To znaczy, ja nie mówię, że nie będzie. W ogóle, serio, to nie jest tak, że ja was zaniedbuję. Znaczy, <laughs> to jest, ale to nie jest tak, że ja tylko YouTube'a zaniedbuję. Bo na przykład ja mam w mieszkaniu straszny syf. Teraz jest ustawiony kadr tak, że tego nie widać, ale tu przede mną leżą trzy kubki prania. E, wszędzie leżą jakieś, jakieś w ogóle... No bałagan jest, brudne naczynia wszędzie stoją, na każdym stoliku, na każdej półce. No więc to nie jest tylko tak, że ja zaniedbuję kanał, tylko zaniedbuję wszystko przez ostatni tydzień. Także no widzicie, to jest moje usprawiedliwienie. Nie zaniedbuję kanału, tylko wszystko. A teraz zobaczymy zdjęcia z Instagrama. Na pewno nazbierało się tego mnóstwo. Na początek weźmiemy te wszystkie najlepsze posty. Ej, fajne, bardzo kolor wyszedł mega ciekawie. Tutaj zadymione stop. Śmiesznie to wygląda, ale w sumie nawet spoko. Selfie ze znakiem zajączkowo. To jest w ogóle fajny sposób, bo możecie takie foty dawać z nazwą swojej miejscowości i wtedy taka pocztówka jest jakby. Instagramowa pocztówka z waszej miejscowości. Mhm, tutaj chyba czubek nachosa. Tak, tak, czubek nachosa. I niebo. I tutaj takie friends, fajne morze. W ogóle kurczę. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda nad morze pole- pojeździć, pojechać. Może coś w sierpniu. Te wakacje jak na razie są takie se. Piszcie jak wasze. Może wasze są lepsze. Sielski widok, bardzo fajniutki. O, <laughs> ale to jest słodkie. Jaka ta dziewczynka ma minkę. Tutaj pole i rowerowa wycieczka. Ostatnio dziwnie może mogę mówić, bo mam trochę zatkane ucho. Nie czuję do końca swojego głosu, tak nie słyszę jak powinienem.
W ogóle też przez te okulary, których nie miałem, przez te moje stare, też w jakiś sposób tak dziwnie, dziwnie się czułem, bo jakbym nie był sobą, jakby ktoś tak, nie wiem, jakbym był przydymiony. Czułem, że przez to, jak patrzę na świat, czyli patrzyłem na świat taki niewyraźny, to ja też czułem się niewyraźny dla świata, co nie jest prawdą, bo wszyscy widzieli mnie wyraźnie, a ja się czułem niewyraźny i przez to zachowywałem się nie, jak, jakoś tak niewyraźnie. To jest jakaś głęboka filozofia, ja tu czuję głęboką filozofię znaczenia i w ogóle życia.
Czuję się tak po prostu wyrzucony z kolejności dodawania i kolejności systematyczności, że aż szok. Ale to jest bardzo ładne zdjęcie. Fajne. Nie wierzę. Nie mam internetu. Ja już wiem, dlaczego internetu nie ma. Bo nie ma prądu. Nie ma prądu. Ja to chciałem szybko zmontować. Świat mi przeszkadza w byciu youtuberem. Omygy, właśnie skończyłem to nagrywać, co teraz mówiłem i wrócił prąd. Mam nadzieję, że Na długo wrócił. L T E włączyłem na telefonie. Ten liść superaśny i to jest fajne. Ja, ja lubię takie zdjęcia. O kurde. Namalowane na kamieniu obraz. I kwiatuszek, i polska piękna wieś. Ej, wy cały czas dodawaliście zdjęcia. Ja przez chyba cztery dni w ogóle tu nie wchodziłem. A się czuję teraz winny. To jest chyba jakaś kampania społeczna. O, bzdurny karton napisane. <laughs> Takie spontaniczne selfie. O kurcze. Kiedy to zostało narysowane? Ja tego nigdy nie widziałem. Ale jazda. Ty, fajne to jest. Takie koślawe, ale podoba mi się to. O M G, macie pełno fajnych zdjęć. Na przykład to. Jeszcze to zdjęcie. Ten filmik będzie w nieskończoność, jak ja pokażę. Chcę, będę chciał pokazać wszystkie fajne zdjęcia. Takie fajne jak to. I fajne jak te ryby tutaj. I te flary od słońca. I zdjęcie zrobione osobie, która robi zdjęcie zboża. Zdjęcie o zbożocepcja. O tak. To jest ten okres na zdjęcia w zbożu. Ty, fajne to. O, ja nie mogę. Widzę, że masz e, zdjęcie ze mną <laughs> na swoim Insta. O, to jest piękne. To jest fajne. Dobra, kończę tu ja już, już te zdjęcia. Szybko robię ten filmik, dodaję. Ja lecę ogarniać inne sprawy, rzeczy. No. Także dzięki i sorry. <laughs> Dzięki i sorry. No. Z tej strony był Bzdurny Karton. Trzymajcie się. Cześć.